Dzień dobry, widzowie, z tej strony Nysa, witam was w kolejnym odcinku na Farmie Starych. E, dzisiaj mamy jakie bojowe zadania? Mamy zebrać trzy jajca. Kurwa! Nie to. To. Wiesz. Eee, zjadam sobie to, dobra. Musimy iść do psa też i musimy to zagrodzić, by the way. Czy my możemy jakieś ogrodzenie sobie wykraftować na tym etapie gry? To jest pytanie. Nie. Więc idziemy do y, starej, bo mamy questa od niej. Mamy trzy jajka i możemy, i pewnie gotowanie się nam odblokuje. Mhm, dokładnie. Właśnie, będziemy też hodować y, nowe kurki. Położysz go na ziemi lub na stole. Aha, luźna guma. Mam nadzieję, że mam e, drewno. Na tyle drewna, żeby go zrobić. Oczywiście, że mam. Nie to! Inkubator! A. A. Ona mi dała inkubator? A dała mi! Ja to już... Widzowie upo. Dobra. I tak grządę postawimy, bo będziemy mieć kolejnego jajcarza w rodzinie. Postawimy sobie go. W ogóle tak, to jest bardzo brzydko. Ja bym to w ogóle posprzątała trochę, bo mi po prostu się nie, nie podoba to. Wykopiemy sobie krzaka. Wszystkie tu krzaki wykopiemy. Ja sobie przygotuję tutaj poletko pod, um, pod zagrodę. Będzie trzeba, trzeba posiać trawę. Na dobrą sprawę dałoby się pozyskać już trawę teraz. Nasiona trawy. Ale dobra, na razie trzeba tutaj wyczyścić. Yy, I tak, będziemy szukać krowy. Więc będziemy mieć zagrody. Na pewno już. Co ja chciałam? Yy, patyk. Yy, może być miecz. Bo nie mamy kosiarki jeszcze. Trzeba uważać na staminę. Ona się tutaj giga szybko kończy akurat przy koszeniu trawy. Mamy też nasiona kwiatów. I ten rdest może być bardzo ładny. Zaraz sobie go posiejemy też, bo ja lubię, jak jest ładnie. Trawę sobie siejemy, żeby kurki miały co jeść.
Bo teoretycznie można siano robić, ale no jeszcze nie teraz. Ale takim basic źródłem pożywienia dla zwierzątek jest po prostu no, trawa. Sianie trawy i trzeba po prostu y, pamiętać o tym, że co parę dni trzeba im trawę dosiewać. Tutaj jest jakieś ładne te kwiatki. Uuu, ale ładne. Ładne są. I oczywiście staminka. Jest no more. Dobra. Mamy tutaj naszego huragana i my musimy dać mu przysmak. I dać mu dzwonek. I on zacznie właśnie tropić. I musimy teraz iść za nim. I on będzie szukał y, Willow. Ja jeszcze staminy nie mam. Dawaj, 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 huragan. Let's go. W ogóle tutaj jest śmieszny system, jeśli chodzi o zwabianie zwierząt na farmę. O, jest tam już Willow. Bo trzeba je pogłaskać, po prostu one idą za tobą. Mam nadzieję, że pies pójdzie za mną. No. Właśnie, żeby się nie zbugowało nic, ale chyba to nie ma znaczenia. A właśnie jest. Głaskamy. I musimy ją, lecimy. To głaskanie działa na jakiś czas. Potem trzeba znowu głaskać. Więc jak się bierze więcej zwierząt, to jest problem, ale da się to ogarnąć. I musimy zbudować pewnie zagrodę. Ja w ogóle dla krów myślę zrobić większą zagrodę. Yy, dlatego może damy sobie ją tutaj. Na ten moment. Ona tutaj musi zostać. Tylko tak, jak ja ją teraz pogłaskałam, to ona ucieknie. Więc po prostu muszę poczekać. Yy, znaczy pójdzie za mną. Więc muszę poczekać, aż mm, to zejdzie. Mogę ją yy, wydoić. Mam tutaj taką mini gierkę. Yy, dojenie in real life, tak zwane. I się liczy nam czas. I magazyn. Tak, mamy magazyn, skrzynki można dokupić, ale te duże, one się po prostu dublują. Więc nie opłaca się kupować dużej skrzynki. Są małe skrzynki i są różne kolory, więc zgaduję, że jeśli kupię dwie czerwone, to to się zdublują. Więc trzeba po prostu kupować skrzynki w różnych kolorach. I tak ja podpowiadam. Mm, w sumie to nie podpowiadam. Ale no, ja miałam tą dużą, bo ona jest basic. I właśnie jest też, e, te małe są. I te małe są, e, ja tam właśnie na warzywa mam.
Dobra, Willow już za mną nie będzie szła. I właśnie są skrzynią handlarza już. Bo jednak jest dużo tych itemów yy, nie do jedzenia. Więc te motyle różne i rzeczy do tej skrzynki warto sobie dać. I teraz będziemy właśnie naprawiać zagrodę, czyli będziemy mieć ogrodzenia. Płotki i bramę. Ogółem polecam zawsze zbudować jeden, yy, jeden płotek bramkowy. Jaki dziwny robak, rzeczywiście. Jest dziwny, ale go i tak nie, nie jestem w stanie yy, złapać. Mm, ja chcę coś stworzyć. E. No na razie musimy stworzyć basic. Yy, basic T. Bo po prostu no, nie mamy innego typu ogrodzenia i one nam do, w magazynie są, bo nie mamy miejsca w ekwipunku. I oni w ogóle każą nam tam zbudować, ale właśnie ja nie chcę tam krów mieć, wam powiem. Ogółem spoko jest to, że wystarczy kliknąć i się rzeczy przenoszą same do magazynu. Ja takie śmieci sobie przeniosę od razu. Yy, albo takie, co nie potrzebuję na ten moment, to trzeba posadzić. Na pewno. Yy, będziemy coś gotować. Jest przepis fajny, tylko oczywiście nie pamiętam, jak się go robiło. Mam nadzieję, że jak zbuduję gdzieś indziej tą zagrodę, to się nic nie stanie. Będzie, tak, będziemy w ogóle łapać żółki, motyle i ważki. Tak, siatką. I będziemy właśnie te przysmaki dla zwierząt, nie wiem po co one są. Ale no może rzucimy owce. Owce, kury i kozy. Konie są w endgame'ie praktycznie. Tak, jestem, tak. Mamy płotki. Nowy rodzaj ogrodzenia. Pewnie jak tam pójdziemy, tam gdzie było to ogrodzenie nowe w, w pierwszym odcinku, co byliśmy. A nie wzięłam sobie ogrodzenia. To pewnie powie teraz, że nowy typ ogrodzenia. Tak, płotki. Dobra, mam nadzieję, że tyle mi wystarczy, żeby tutaj... O, <laughs> nowy typ ogrodzenia. Na samym starcie, nowy typ ogrodzenia. Aha, bo to wystarczy naprawić, a ja zrobiłam. Jestem U P O. Bo tutaj trzeba dużo drewna będzie. Do naprawy. Ta mi uciekła, ale no spokojnie, ja ją tu wezmę. Chodź, Willow.
Don't be scared. W ogóle jak postawię tutaj tabliczkę, oczywiście tej tabliczki nie mam, bo tabliczka jest w, y, magazynie pewnie. Mam drewno. Nie uciekaj. Tutaj jeszcze. No jestem ciekawa, czy mi zaliczy po prostu misję, jak ja sobie tutaj, yy, zrobię. Mi się wydaje, że może być problem. Ale ja po prostu nie chcę mieć tam, bo ja tam miałam zagrodę, tam jest basic i ona jest... No, no nie, nie podoba mi się tam, bo musiałabym ją rozbudować całkiem, a tu jest, tutaj jest po prostu duży teren od razu, nie? Więc ja bym wolała sobie tutaj postawić. No i zaliczyło, super, gra nie jest głupia. Więc fajnie. I serio można sprzedawać yy, zwierzęta. Nie wiedziałam. A w sumie po co sprzedawać zwierzęta? Po co? A, dwadzieścia sekund jest, okej. Tu jest napisane i nie, nie czytałam tych samouczków, bo po co? No po co, nie? Po co czytać? Bez sensu. Dobra, to siano sobie zbiorę, bo ona mi to całe zje. A tutaj ma dużo trawy. To jest właśnie idealne poletko yy, pod, pod krowy. Właściwie pod owce byłoby lepsze. <laughs> Jak najszybciej w ogóle pasuje kupić byka, żeby się tutaj nam, yy, <laughs> nawet to pogrocenie, yy, rozmnażały te krówki, bo mleko jest ważne. Mleko jest ważne i dosyć drogie. Ja wam powiem, że ja, mi nie przeszkadza, że ogrodzenia są różne. Yy, tutaj? Tutaj chyba tak. Musimy iść kosić drzewa. Skoszę sobie trochę dalej. Te chcę, żeby tutaj mm, te pierwszy ciąg drzew został, bo fajnie to wy- wygląda potem. Mamy już misje kolejne, bojowe zadania. Zaraz sobie tam ogarniamy bojowe questy. W ogóle pasuje przesadzić też yy, te drzewa, to już mamy w sadzie. Bo oczywiście mam na nie yy, inny plan. I będziemy ogółem szukać też innych drzewek.
W ogóle kota nie mamy jeszcze um, ogarniętego. Czekajcie, ja muszę dać mu E. Okej, ja muszę go pogłaskać chyba. Bo kota nie mam oswojonego. Pogłaskajmy kotka. No nazwiemy go jakoś za chwilkę. I kot ogółem jest jeden. Jakby nie ma do wyboru kota. Chodź. Nie, nie, nie wszedł. No, nice. Dawaj, dawaj, Burek. <laughs> Boże, jak on skacze na tych łapkach. Dawaj, dawaj. Szkoda, że właśnie on tak, kurde... A, że... To ja chciałam powiedzieć. Że nie da się zmienić y, koto, kot, kotu y, kolorów i nic. Bo on jest po prostu taki, ten rudy jest taki se. A że to weszło? Ale dobry jest ten kot. Nie wszedł, nie weszedł, nie, nie weszłeś. Dawaj, lecimy, lecimy. I hop, pięknie, beautiful. Musi naokoło. Nie, nie, no to nie mogę wejść. Uwaga. Jestem upo. No lepiej, żeby on biegł właśnie koło mnie. Bo tak jest... Aj, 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 staminy nie mam. Dobra, ja sobie tego to od razu na drugi level. Tak jest najlepiej. Od razu lepiej się pomęczyć. Wam powiem. I powbijać sobie drugi level. Od razu. Ja muszę tutaj ogrządki też ogarnąć sobie od razu. Mm, szkoda, że nie ma tabliczek jak w Minecrafcie. Żeby sobie fajnie też podpisać grządki. Bo potem nie widać nieraz, co to jest, co tu rośnie. Dobra, wystarczy w sumie wam powiem. Tak będzie git. Co tam w ogóle stary chce ode mnie? No będziemy tak, yy, szukać na pewno i kupować. Dobra, będziemy też szukać tych owiec. Ja od razu sobie już zbuduję tabli- yy, zagrodę dla owiec. Owiec. Owiec, tak. One potrzebują dużą zagrodę. Tak, i tutaj mamy nowe typy ogrodzenia. Więc po prostu stary daje nam y, recepturę. Czy ktoś wierci w ścianie? Albo mi się wydaje. I mamy kolejne ogrodzenia. Ogółem ogrodzenia na starcie są spoko do sprzedawania, bo y, są całkiem drogie.
No, Willow, nasza krówka. W ogóle byk kosztuje chyba trzy tysiące, więc na początku ciężko tyle uzbierać. Super, już ją wydoiłam. Więc tą misję nie zrobimy sobie prędko, bo krowa się trochę długo, duży ma cooldown. Że tak to ujmę. Yy, ile w ogóle kosztuje zwykła brama? Dwie deski i sześć drewna. Serio? Czyli tyle samo. Tyle samo, więc chyba się opłaca zrobić ładne ogrodzenia. Ale też z drugiej strony te ładniejsze ogrodzenia są droższe, mogą być. O ile dobrze myślę, to, to są. Trochę desek potrzebujemy, a za zrobienie właśnie idealnego cięcia yy, jest, są trzy deski. Normalnie są dwie. Więc no, opłaca się też. Yy, jedną bramkę sobie zrobimy i płot cedrowy. W sumie to dwie bramki, bo od razu sobie zrobimy yy, dla owiec. Dobra, ja tu stawiam bramkę dla kur. Możemy ją postawić gdzieś tutaj. I lecimy z tematem. Tylko nie wiem, kiedy dostaniemy... Nie wiem, kiedy dostaniemy tą tabliczkę z kurami. Nie wiem, czy w ogóle się dostaje, tak by the way. Bo nie pamiętam. E, chciałabym właśnie tak samo dużą zrobić e, zagrodę dla owiec. No może trochę mniejszą, a może w ogóle zrobimy z drugiej strony. Tam, albo nie. Nie wiem w sumie gdzie. Nie wiem. <laughs> Ciężko. A na dobrą sprawę może... O, ale tu jest desek! Wow! Patrzcie, to jest desek. dwadzieścia desek se leżało. No, siara. Nie no, zrobimy tutaj. Ale to no, mało ogrodzenia mam na to. Więc będzie trzeba dołożyć jak najbardziej. Zrobimy sobie yy, o takie. Na górce trochę będą. Płotek sobie postawimy z tamtej strony raczej, bo jak będę gdzieś szła, to raczej od tej strony.
I mamy mało drewna, więc i tak raczej będzie trzeba iść trochę pokopać. Trochę popiłujemy jeszcze, trochę ogrodzenia będę miała z tego drewna. Mam nadzieję, że... No, ale w sumie ja mam deski, tylko ja nie mam drewna, ty. To się podniosłam deski. Boże święty, ja to jestem upo jednak. To drzewo możemy zostawić, ale z drugiej strony możemy tu posiać jakieś ładniejsze drzewo. Ja to bym mogła zrobić taki fajny ogródek, ale inne drzewo, bo są takie ładne czerwone, potem będą. Więc ja bym to wysadziła od razu. Tak, i tutaj jakieś nasiona są. Nie mogę ich podnieść? Nie. Nie wiem czemu. Coś tu le- A, to jest pień. Eee, dobra, idę ścinać dalej drzewa jakieś. Kolejne, bo tutaj jednak troszkę drewna nam będzie trzeba. A tamte płotki jak je zniszczę, to dostanę... Nie, zajebiście. <laughs> Nie mam staminy. Jak to jest, że nie patrzę? W ogóle mam z Action y, jakiegoś takiego ich energola o smaku gruszkowym. I powiem wam, że całkiem dobry. Są tu gdzieś po polsku napisy na tej, tej. Bo i tak musimy czekać. Opuncji figowej. To, to nie jest gruszka, to jest opuncja figowa. I bardzo dobry wam powiem, jak na energola. Takiego taniego, wiecie, takiego sika. Yy, to piękne. Polecam. No oczywiście tylko dla osób pełnoletnich, bo młodsi nie mogą. Dobra, kolejne misje to dostaniemy dopiero za parę dni. E, czy to jest kamień? Nie. Nie, to jest zwykły. Właśnie kamienie tego typu mają te X na sobie. I to chodzi właśnie o to, że są te receptury różnego typu. Tak, te ogrodzenia są o wiele ładniejsze niż te zwykłe. Ale jestem leniwa. Tak, i co tam masz dla mnie? Jezus, mamy koszyk. Niesamowite jest życie jednak. Widzowie, koszyk to jest właśnie game changer. Wszystko się samo zbiera. Nie wiem, czy y, ich trzeba zakła- czy koszyk trzeba mieć założony, czy nie. Ale ja i tak sobie założę. Potem w ogóle się ma ponad chyba dziewięć, nawet dziesięć y, sprzętów. Więc no. Jeszcze daleka droga przed nami, że tak to ujmę. Na dobrą sprawę można zrobić płotki już dla każdego typu zwierząt, bo ich trochę będzie. Yy, gdzie ja tam mam deski? Ja tak tutaj szybko zakręciłam. Siara trochę. Ale dobra.
Jakoś to ogarnę. A nie, no dobrze jest. Nie, źle jest. O jedno. Dobra, zrobimy, <laughs> zrobimy coś takiego. Po prostu nie opłaca się tutaj niszczyć, wiecie? Dobra, robimy kolejną zagrodę. E, dobra, tu postawimy sobie... E, a alpaki też tutaj mogą być. Alpaki będą później, wam powiem. O, koty właśnie też robią żuki. Będą alpaki później, może ich nie trzeba dużo, bo ja nie chcę nawet dużo alpak, bo one są trochę useless. E, więc no, po prostu nie trzeba mi ich. A gdzieś muszą być. To sobie na... O, tutaj trzeba ogrodzenia. Gdzie kurde dupie. Tak to jest właśnie. I tutaj sobie siejemy trawę. No i musimy kupić byczka. Jak najszybciej. A raczej szybko do tego nie dojdzie, bo po prostu nie mam pieniędzy. Możemy sobie pójść do handlarza i zobaczyć, co on tam w ogóle ma na tym stage'u. Dobra, e, teraz misji i tak nie zrobimy żadnych. E, trzeba podlać kwiatki, a to zaraz zrobimy. A jednak możemy sobie szukać owiec. Dobra. Tylko tak, e, podlejemy sobie kwiatki. A ma jest konewka, po co jest wiadro? Myślałam, że wiadrem się podlewa, nie wiem czemu. Ale no nie, nie wiadrem. A, dobra, jestem upo. Podlewamy kwiatuszki. W ogóle fajnie byłoby od razu zrobić yy, pod system nawadniający, który jest później, ale jest bardzo drogi, wam powiem, bardzo drogi. Tu uważam, że trochę siarę. Dobra, to sobie zniszczymy jakieś krzaki. Jest bardzo drogi, ale no słuchajcie, co wam powiem. Trochę to pomaga, ale no za bardzo to mi się wydaje, że jakiś super to on nie jest. Bo on działa w systemie dajemy kółkowym. W sensie no on leje w kółko wodę, a my tutaj mamy bardziej kanciaste rogi naszych grządek, więc po prostu będą dziury. Yy, zbliża się noc, więc na szybko będziemy yy, szli po owce. Gwizdnij. A, no tak? No, aha. Ani mi nie dawał wełny? Dał mi wełnę, właśnie. Stój!
Nie wiem, po co mi ten gwizdek. W sensie, że ja mogę jakoś zagonić gwizdkiem owce? Nigdy czegoś takiego nie testowałam. Więc nie wiem, jakby to wyszło. Owce właśnie są gdzieś po tamtej stronie, to tak, o. Nie, to kamień. Szukaj huragan. Ja sobie łyk energola. Coś tu było? Nie, to moje, o, tam są owce. Tylko tak, tu tam jest kozioł jakiś. W ogóle ile tych owiec tu jest? Wow. Na raz ich nie weźmiemy wszystkich, po prostu nie opłaca się nawet. Mi tyle, no, dwadzieścia sekund jest, nie? I po trzy owce. Będzie najłatwiej. Chodźcie. Huragan się spisał jak zawsze. Najlepszy piesek, tylko tak. Teraz trochę zwaliłam, bo mam po drugiej stronie bramkę. Teoretycznie mogłabym to zniszczyć. Yy. I tu postawić bramkę jedną. Nie mam tej bramki. <laughs> Chodźcie tu. Jezus, a ja idę. One teraz pójdą z drugiej strony, ale ja zrobię szybko bramkę z jeszcze z drugiej. Może być yy, cedrowe. Tak. One teraz uciekną, bo odeszło yy, za mną dalej. Ale tak, ja to zrobię. No nie, no jedna uciekła. Not bad. Chodź, chodź. Musimy sześć owiec, ale ogółem trzeba będzie wszystkie siedem. Yy, przy dobrych wiatrach wezmę je naraz. No teraz mam ogrodzenie, to już tam git. Więc jakoś się weźmiemy. O, kupę zrobiły. No, będziemy robić kompost. Kubki. Dobra, bierzemy... Nie, nie, nie weźmiemy chyba. Weźmiemy, nie weźmiemy. Tam to już ma dziesięć sekund jej zostało. No, najwyżej po nią wrócę. Ale lecimy, lecimy. No jedna już tam się trochę chyba wyłamuje.
No, tam już ktoś się wyłamał. A no, to było obvious. Dawaj, mordo. Idziesz z nami tutaj. Hop. Dobra, nie uciekła. I tutaj pokazuję też, że ile jest ogółem na mapie owiec i że ile jest w zagrodzie, więc mamy wszystkie. Ile jest krów na mapie? Jedna. I co się nam akurat udało? Weźmiemy sobie jeszcze misję o starych, co nas czeka w następnym dniu. Ona nam pewnie da yy, nożyce do yy, tego wełny. Tak. Jak najbardziej. Strzyżenie owiec. Kolarka. Kolejna minigierka. Stary jak zwykle musiał, musiał gdzieś pójść daleko. Jak sobie przypomnę o kaczkach, to już mi się odechciewa, <laughs> bo wchodzenie po nie to był dramat. Będziemy robić kompost. Kompost jest giga ogółem O P w tej grze. Polecam. Tak, będziemy mieć dużo kompostu właśnie z owiec na przykład. Ale no giga O P jest. Giga, giga boost do roślin. Więc no, polecam. Mamy gromadkę zwierząt, to prawda. Możemy je właśnie nazwać, to jest siara. Ale jakby ktoś chciał nazwać y, jakąś owcę, krowę, kurę y, swoim imieniem, to jak najbardziej piszcie w komentarzach. A my tu, to to jest oszalik. A my idziemy spać i będziemy mieć... Nie mamy sna, snu. To się zdziwiłam. Więc to będzie wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego.